Masz, słoneczko, mamuśka cię pilnuje, tak? O. Czekaj, nie będziesz go teraz zabierała, bo widzisz, on nie je. Ja go muszę nakarmić, kochanie. Nie, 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 nie. Zostaw go. Zostaw, słoneczko, zostaw. Patrz, jaki on jest głodny. Ty go bronisz, ale widzisz, no. Czemu on nie je, tego nie wie nikt. Zostaw, zostaw. No, jak on tak po prostu pięknie pije z tej strzykaweczki. Zostaw go, kochanie, jeszcze. Zostaw, proszę cię. Niunia. Zaraz ci go oddam, jak tylko on się napije. Idź do tamtych dzieciaczków, one cię potrzebują, wiesz? No, idź. Ciu, zostaw go. Zorku, Zorkunia. No ale <laughs> jak się tak ocierasz, kochanie, to mi nie da rady, żebym go karmiła, lala. Aj! No, zabrała go, ale by go umyła dobrze. No o, super. Niech mu pupkę chociaż umyje. Takie dwa liźnięcia to nie jest mycie dzieci, kochanie. Im trzeba myć pupki. Wiesz, masować brzuszki.
Jakie są cudne, po prostu takie cudne. No ale Kropuś jeszcze by pojadł, także muszę go jeszcze zaraz zabrać. Mamuni. O, ho, ho, jak, jaka awantura. No dawajcie tego kropka. No dawaj go. Zorciu, ja mu nie robię krzywdy, naprawdę. On jest po prostu bardzo głodniutki. Ale mógłby zacząć jeść już sam. Jak ja mam do pracy iść, jak ja mam robić wszystko normalnie. Będę latać tutaj. No, zjadłeś po prostu całą taką szczykawę, to ja uznaję, że to jest na takiego kotka. Okej. No i malutki pojadł, no i teraz co? Szuka tego cyca jeszcze? Coś tam szuka. No ale wypił całą buteleczkę, był głodny niestety. Także liczę na to, nastawiłam wagę i go nie zważyłam. <clears throat> Liczę na to, że w końcu zaskoczy, no bo to byłoby naprawdę niesamowite. Tu masz cyca, no. To jest takie denerwujące, że ten cyc mi był przed nosem. Jeszcze troszkę czasu minie, zanim pooglądamy sobie te kociaczki. Oczywiście każdy jest inny, także nie trzeba ich, ich żadnych wstążeczek im. Ach. Czemu on tak pakunia tutaj? Czemu? Czemu, głuptasku? Czemu, głuptasieczku, czemu? O, jaka tu jest buźka. Słodziak kochany. No i tamten już złapał cycuszka tego, co był na wierzchu, ale wciąż jeszcze jeden cycuszek w tym miejscu, gdzie ten kropek przebywa, jest. Tu jest taka łapeczka na przykład. O, tu jest taka buzieczka. <laughs> To jest pierwszy. Nie, nie, to nie jest pierwszy, to jest ten z wąsikiem taki. Ale który on był, to już nie wiem, może, może obserwatorzy będą wiedzieć.
Oj, Kropeczek, ty myj dzieci, żabcia. No nie wiem, ta Zorka z tym myciem to trochę mnie martwi. Słabo ich myje. No Zorunia teraz karmi. Oj, ten mały. To jest chyba on? Nie, on jest gdzieś tu, główki jego nie widać. Gdzieś tu jest schowany. No nie wiem, pije, nie pije. Nie wiadomo, co robi. W każdym razie jest nakarmiony, jest cicho, to już jest coś. No i cóż, imię Kropek już nam chyba zostanie, co? Mówiłam, że nie lubię takich imion, ale z drugiej strony, jak to są zorki, wzorki, no to może niech będą wzorki. A w końcu kropki to jakiś część, jakaś część wzorków. Więc niech będzie Kropek albo Kropka. No i dalej będziemy wymyślać. Ten ma taki tutaj paseczek po boku. O, to jest ten, co ma takie wąsy? Zobaczymy. Nie wiadomo jeszcze. Ja jeszcze ich tak bardzo nie, nawet nie pooglądałam. No to wszystko przyjdzie czas. Żeby ten gówniarz mały zaczął jeść. Bo inaczej pojedzie w świat. Szkoda byłoby go stąd zabierać. No dobra, ogoneczki śliczne, myszeczki takie, o takie myszeczki śliczne, tak? A najpiękniejsza jest ta myszeczka, ta kochana, dobra mysio. Ale mysiu, my oczka zakrapiamy zaraz, wiesz? Pije, tutaj to pije, widać. Jak pięknie pije. Wszystkie. A ten mały, no nie wiem, szczerze mówiąc, chyba śpi. A może też pije? No, w każdym razie zadanie jest takie, żeby obserwować, czy Kropek pije i, i czy mamusia myje dzieci ładnie. Bo Nelcia to pięknie myła cały czas, a Zorka i na inny ma sposób na dzieci. Czyli innymi słowy, od brudu jeszcze nikt nie umarł. <laughs> No i takie to przygody będą. Nowe.